Dzień dobry wszystkim wiernym i poszukującym prawdy. Dziś zagłębimy się w temat, który budzi wiele emocji w świecie katolickim i nie tylko: stanowisko kardynała Roberta Saraha wobec globalizmu i tzw. nowego porządku światowego. Kardynał Sarah, pochodzący z Gwinei, były prefekt Kongregacji do Spraw Kultu Bożego i Dyscypliny Sakramentów. Jest jednym z najodważniejszych i najbardziej bezkompromisowych głosów w Kościele katolickim, który nie boi się mówić prawdy w czasach, gdy wielu wybiera milczenie lub konformizm. Kardynał Robert Sarah urodził się 25 czerwca 1945 roku w małej wiosce Ourous w Gwinei. Dorastał w czasie, gdy jego kraj był pod wpływem ideologii marksistowskiej, co dało mu bezpośrednie doświadczenie życia pod rządami reżimu totalitarnego. To doświadczenie ukształtowało jego głęboką nieufność wobec systemów politycznych, które próbują kontrolować każdy aspekt życia ludzkiego. Już jako młody kapłan, a później biskup, widział, jak ideologie mogą niszczyć narody, rodziny i ludzką godność. Kiedy dzisiaj kardynał Sarah ostrzega przed globalizmem i nowym porządkiem światowym, jego słowa mają szczególną wagę właśnie z powodu tego osobistego doświadczenia. W swojej książce Wieczór się zbliża i dzień już się kończy kardynał pisze: Globalizm, który redukuje człowieka do konsumenta, obywatela świata bez korzeni, tożsamości i definicji, jest nową formą kolonializmu ideologicznego. Te mocne słowa wskazują na jego przekonanie, że współczesne trendy globalizacyjne nie są jedynie niewinną ewolucją gospodarczą, ale niosą ze sobą głębokie zagrożenia duchowe i moralne. Kardynał Sarah postrzega globalizm nie tylko jako system ekonomiczny, ale przede wszystkim jako ideologię, która dąży do stworzenia świata bez Boga. W wywiadzie dla francuskiego tygodnika Valeurs Actuelles powiedział: Globalizm chce narzucić jednolity sposób myślenia i działania. To forma totalitaryzmu, która pod pozorem tolerancji i szacunku dąży do narzucenia jedynej akceptowalnej myśli. Według kardynała ten nowy totalitaryzm dąży do wykorzenienia tradycyjnych wartości, szczególnie chrześcijańskich, które przez wieki kształtowały cywilizację zachodnią. Co szczególnie niepokoi kardynała Saraha, to systematyczna próba zniszczenia trzech fundamentalnych filarów ludzkiej cywilizacji: narodu, rodziny i wiary. W książce Bóg albo nic pisze: Obecnie jesteśmy świadkami globalnej ofensywy przeciwko tym trzem rzeczywistościom. Naród jest atakowany przez globalizm, rodzina przez ideologię gender, a wiara przez sekularyzm. Kardynał zauważa, że te trzy filary są ze sobą ściśle powiązane i stanowią naturalną obronę przed totalitarnymi zapędami.
Drodzy widzowie, jeśli te tematy są dla Was interesujące i ważne, zachęcam Was do zasubskrybowania naszego kanału. Dzięki temu będziecie na bieżąco z nowymi materiałami. Jestem również ciekaw, z jakiego kraju lub regionu nas oglądacie. Napiszcie w komentarzach, skąd jesteście. To pomoże nam lepiej poznać naszą wspólnotę widzów. A teraz wróćmy do kardynała Saraha i jego analizy współczesnych zagrożeń. Kardynał często odwołuje się do nauczania Soboru Watykańskiego II i jego ostrzeżeń przed antropocentrycznym humanizmem, który redukuje człowieka do wymiaru czysto ziemskiego. W konstytucji duszpasterskiej Gaudium et Spes czytamy: stworzenie bez Stwórcy zanika. Co więcej, przez zapomnienie o Bogu samo stworzenie staje się niezrozumiałe. Kardynał Sarah widzi w globalizmie właśnie taką próbę stworzenia świata, w którym Bóg staje się zbędny. Kardynał Sarah ostrzega również przed niebezpieczeństwem jednej światowej religii, która miałaby zastąpić tradycyjne wierzenia. W wywiadzie dla Catholic Herald powiedział: istnieje realne niebezpieczeństwo stworzenia religii ludzkości, która eliminuje transcendentny wymiar Boga objawionego w Jezusie Chrystusie. Byłaby to religia dostosowana do wymogów globalizmu, religijny wymiar nowego porządku światowego. Według kardynała taka religia byłaby pozbawiona prawdy objawionej i zredukowana do etyki humanistycznej, co stanowi odejście od istoty chrześcijaństwa. Szczególnie interesujące jest stanowisko kardynała wobec kryzysu migracyjnego. Wbrew dominującym narracjom, kardynał Sarah nie widzi masowej migracji jako zjawiska pozytywnego, ale jako konsekwencję globalnego systemu ekonomicznego, który niszczy lokalne gospodarki i zmusza ludzi do opuszczania swoich domów. W książce Wieczór się zbliża i dzień już się kończy pisze: wszystkie inne narody mają prawo przyjmować migrantów, których chcą i w takiej liczbie, w jakiej mogą. Ale nie mają obowiązku przyjmowania wszystkich. Kościół nie może współpracować z nową formą niewolnictwa, jaką stała się masowa migracja. Kardynał Sarah zwraca również uwagę na rolę organizacji międzynarodowych w promowaniu globalistycznej agendy. W swojej książce Bóg albo nic pisze: niektóre potężne organizacje wykorzystują pomoc humanitarną, by narzucać afrykańskim krajom antykoncepcję, aborcję, sterylizację i gender. To nowy kolonializm, który zniewala Afrykę. Kardynał widzi w tym działaniu ukrytą formę neokolonializmu, który pod pozorem pomocy narzuca zachodnie ideologie krajom rozwijającym się.
Co może być szczególnie interesujące dla naszych widzów, to fakt, że kardynał Sarah widzi w tradycyjnej liturgii katolickiej potężne antidotum na globalizm. W książce Moc Milczenia pisze: Liturgia nie jest wytworem człowieka, ale darem od Boga. Kiedy liturgia staje się ludzkim tworem, traci swoją siłę i staje się podatna na manipulacje ideologiczne. Kardynał uważa, że powrót do tradycyjnych form liturgicznych jest kluczowy dla zachowania katolickiej tożsamości w obliczu globalistycznych nacisków. Nawiązując do nauczania papieża Benedykta XVI, kardynał Sarah ostrzega przed dyktaturą relatywizmu, która jest ideologicznym fundamentem globalizmu. Papież Benedykt XVI mówił: Mamy do czynienia z dyktaturą relatywizmu, która nie uznaje niczego za ostateczne i która jako jedyną miarę dopuszcza własne ja i jego zachcianki. Kardynał Sarah widzi w tym przenikliwą diagnozę współczesności, gdzie prawda obiektywna jest zastępowana przez indywidualne preferencje. Co więcej, kardynał Sarah nie boi się mówić o duchowym wymiarze tej walki. W wywiadzie dla National Catholic Register powiedział: To, co przeżywamy, to nie tylko konflikt polityczny czy kulturowy, ale prawdziwa bitwa duchowa. Święty Paweł przypomina nam, że nasza walka nie toczy się przeciw krwi i ciału, ale przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata ciemności. Te słowa z listu do Efezjan, rozdział 6, werset 12, przypominają nam, że za zjawiskami politycznymi i społecznymi kryją się głębsze, duchowe rzeczywistości. Kardynał Sarah wzywa wszystkich katolików do duchowego oporu wobec globalizmu. Nie chodzi tu o opór polityczny czy przemocowy, ale o wierność Ewangelii i tradycji Kościoła. W książce Czas się wypełnił pisze: Chrześcijanin powinien być rewolucjonistą, ale jego rewolucja polega na radykalnym nawróceniu serca i umysłu. To rewolucja miłości, która przemienia świat od wewnątrz. Kardynał przypomina, że prawdziwa zmiana zaczyna się od osobistego nawrócenia i wierności własnej tożsamości. Na koniec chciałbym zachęcić Was, drodzy widzowie, do podzielenia się w komentarzach swoimi przemyśleniami na temat stanowiska kardynała Saraha. Czy zgadzacie się z jego analizą współczesnego świata i zagrożeń płynących z globalizmu? A może macie inne spojrzenie na tę kwestię? Wasze komentarze są dla nas niezwykle cenne i pomagają budować wspólnotę osób poszukujących prawdy w świecie pełnym dezinformacji. Pamiętajmy słowa samego Chrystusa z Ewangelii według świętego Jana, rozdział 8, werset 32. Poznacie prawdę, a prawda was wyzwoli. W świecie pełnym manipulacji i półprawd odważne głosy jak kardynał Robert Sarah przypominają nam o potrzebie wierności prawdzie objawionej, która jest fundamentem prawdziwej wolności. Do zobaczenia w kolejnym materiale.